Siema, siemaneczko, moi kochani widzowie. W tym filmie zagramy sobie w Security Breach, które ostatnio mi się pobrało. Nie grałem w niego jeszcze ani raz. Jedyne co, to włączyłem menu, żeby zobaczyć, jak wygląda. Ściągnąłem ją na pulpit, no i dzisiaj będziemy chcieli zobaczyć, jak ta gra ogólnie wygląda, jak jest zrobiona, czy dobrze, czy źle. No i będziemy sobie ją przechodzić. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Zasubskrybujcie, zalajkujecie po 1000 sub do końca roku. Mam nadzieję, że pomożecie. A ja lecę. Dobra, widzowie, ja już wchodzę na FNAF Security Breach. W ogóle pierwszy raz w życiu w to gram. Naprawdę nie wiem, co tu się będzie dziać. Nie znam tych animatroników, nie wiem, co one robią i jak ta gra wygląda. Jedyne, co wiem, to to, że jest głośna i że ja tak nie chcę i że ja nie chcę, żeby ona była aż tak głośna, bo więc na pewno to jest coś tak, jest audio. Zrobiło się, dobra, okej, jest okej, więc my już sobie dalej my play. Okej, rozumiem, że nie, Playroom to jest co innego niż Security Breach w ogóle. Game, dobra. Warning, this. Będą jumpscary, widzowie. O. To jest intro? Jakieś wstępne? Fajnie. Jeszcze raz w ogóle widzę, że intro, żeby było do gry na przykład. W sensie takiej, powiedzmy, FNAFowej, czyli że nie ma tam takiego jakiegoś super nie wiadomo czego, jakieś grafiki czy coś tam. Tutaj widzę, że jest to jednak rozbudowane. Nawet po tym intro. Chica. Wygląda jak Chica. Coś mi nie przypomina Chica, ale z drugiej strony nic. Nie, no fajne to intro, nie spodziewałem się czegoś takiego aż fajnego po tym. Szczerze myślałem, że to jest jakaś zwykła gierka, ale po tym, że tam było chyba z 56 tych gigabajtów, to w ogóle długo się instalowało, no to potem już sobie tak pomyślałem, o kurde, Monty, Roxanne, Roxanne Glamrock Chica, Freddy Fazbear, or, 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 czyli będzie występ, or, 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 or. Ej, co się dzieje, Freddy Fazbear? O, co się dzieje? Tylko nie Freddy Fazbear. Oj, oj. Kurczaczki. No, ciekawie, ciekawie, bardzo ciekawie. I teraz już się logujemy. No fajne, powiem wam, intro super. Tylko nie wiem, na czym polegało to, że Freddy tam zdychał. Safe mode. Chyba się coś zaczyna. Jesteśmy Freddym. Czekajcie, poczekajcie, bo chyba trochę jest za głośno, tak mi się coś chyba wydaje. Ten chłopczyk chyba.
Do not see you.
<laughs> Fanarty. Dobrze to jest zrobione. O Jezu, ale... Oj, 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 ale mam laga, ale mam laga. Oj, oj, oj. O, dobra, o. O! Co jest? <laughs> Się tak przestraszyłem jakoś. Co jest? Ja wyszedłem z Fred... Co zrobiłem właśnie? Who are you? Jestem Gregory. Gregory.
I will notify the main office. Connection error. I cannot connect to the main network.
Dobra, ej. Nie, dobra, już widzę, że to będzie fajne, to będzie fajne, to będzie fajne. A mogę skakać sobie. Skradać się mogę. Patrzcie. Sprint? Sprinta chyba nie ma tutaj.
That is the security guard. She can help.
No, no, Trust her.
Why not?
Don't know who she is, but she's trying to get me.
Dobra, ja wam teraz nie będę tak zagłuszał za bardzo.
Besides talking so loudly.
Take this. It is a novelty Freddy.
Ładne to zrobione. O, bo ja odkręcam tu coś. Dostałem Watch. Dostałem jakiś zegarek fajny, dobra.
I am sending you an encoded message.
Dobra. Tab. Klikamy i mamy...
It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance.
O!
I am unable to leave this room.
O kurde, co jest? A.
Button on the wall that will
O!
make it accessible.
Missions. Map. Jak na razie mało tu widać, ale dobra, no okej. Mogę się tu kontaktować chyba z Freddy, więc mega fajnie. Aktualnie muszę chyba stąd wyjść jakoś, nie? Gdzie ja tu mam stąd wyjść jakimś sposobem? Dobra, okej, czyli musimy gdzieś tam iść sobie.
Pretty dark in there.
Ej!
There is nothing to be scared of.
O, dobra.
Do it.
Co to jest? Jakiś plecaczek, nie wiem. Tutaj jakieś coś takiego. Press. Czyli chyba musimy tym zapisać grę, czy coś takiego chyba. Takim czymś. Co nie? W sensie, że jak zginiemy, to to jest taki... Save. Jest. Jakiś, nie wiem, co to jest. Tutaj mam... Gdzie mam iść teraz? Okej. No dobra, dobra, okej. Tutaj skradanie, wszystko wiem. Więc chyba po pudłach? O, dobra, po pudłach. Bieg jest! Bieganie, patrz.
Look perfect tonight.
Roxy.
Your hair.
Do kogo ona mówi?
Your
Do siebie?
everyone was watching. Everyone.
Ego top. Dziwne. Troszkę ego, ale dobra, nieważne. I'm the best. Ciekawe. No ale dobra, idziemy dalej. Już ze sprintem. Mam nadzieję, że mnie słychać. Coś tak strzela. Mam nadzieję, że mnie słychać w ogóle. Bo ja nie wiem, czy mnie słychać. Gdzie mam iść? Gitara? Bonnie?
To jest to coś, ta Chica chyba, nie wiem, jak ona miała. Glamrock Chica, o. To ona. Ona gra na gitarze? Czadowo. Dobra, i fajnie to jest zrobione jak na razie, podoba mi się. Czy to jest dobry pomysł, żeby tutaj schodzić? No chyba muszę, nie? Oj, tutaj lag mały. Dobra. Okej. Dobra, ciekawe bardzo. Tu jest ta cała Roxy. Ładny pokój. Ja mam, rozumiem, wejść do Fryderyka, tak? Do Fryderyka. O, dzień dobry, Freddy. Fryderyk, dzień dobry. Tam coś jeszcze jest, ale chyba do Fryderyka musimy po prostu iść.
The stupid door won't open.
Oh, you are going to need a photo pass to open the door. Apologies, I assumed you had one already. Well, you might be able to find one at a convenience counter.
Dobra, czyli musimy coś znaleźć, tak? Rozumiem. Nie wiem, tutaj jest najbliżej. Gdzieś tu trzeba chyba iść. O! O, dobra. To jakieś ładowanie było. Dobra. Bardzo ciekawe. Nic mnie tutaj chyba nie powinno zabić, oprócz przeszkody. Pachoł, pachoł,
Pachoł.
Już takie coś zbierałem, więc już wiem, dobra. I mamy fotopas. Wykonałem zadanie, więc idziemy do Fryderyka chyba znowu, nie? W sumie to biegniemy, bo boję się, że tutaj nas... O Jezus, Maria Święta! Coś tutaj dopadnie.
Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly never get back to my room.
Zamknij to. Weź to zamknij.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around. You don't want to be crushed and twisted into a meat Pretzel.
Ale tak w ogóle, to jest opuszczona pizzeria, czy co to jest w ogóle? Jest to kontrol. Aha, czyli że mogę wchodzić i wychodzić z Fryderyka. Tak? Freddy, ty chyba trochę za bardzo załapałeś to powiedzenie, że trzeba się otwierać przed innymi ludźmi. No to Freddy bardzo chyba to do siebie wziął. Co, normalnie tak mogę wchodzić? Do niego? <gasps> Mogę nim sterować? Ale bajer! O. Dobra i fajne. I co, i gdzie mam teraz jak wyjść z niego? Nie wiem. Gdzieś po schodach idę. Nie wiem gdzie, nie wiem, czy powinienem tu iść, ale chyba tak. Kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted,
To jest, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest.
she would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her. If I
Jak ja mam wyjść z ciebie? No klikam. Nic, nic chyba, ale chyba, że ja miałem.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
Aha, ja miałem gdzieś tu dalej iść.
Taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
A dobra, ja miałem gdzieś tutaj iść, dobra. Okej, to dlatego nie mogłem wyjść. I co teraz? Ja mam się ukryć, rozumiem. Gdzie ja mam się ukryć, tak? Przed tym Vanessem czy czymś tam. Hide. To chyba się muszę ukryć, nie? Przyszła tu, patrz.
You're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa, I do not know how I got here.
Czemu wyszedłeś?
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now,
Jego system się coś tam zepsuł?
power. Just one more thing to deal with.
Z Vanessa jakaś.
Apologize.
Okay. Look, we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the guards. Now go back to your room.
W sensie, że ma 15 minut chyba na dojście do tego pokoju, albo gdzieś. Nie rozumiem za bardzo.
You, she
I said nothing. You're safe. Let us go.
Dobra, no to chodźmy, no. Aha, ona sobie przeszła przez ścianę, rozumiem, ale dobra. No więc wyjdziemy chyba z tym, skąd przyszliśmy, więc
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
tędy.
These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazer Blast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff with ID clearances.
Coś się załadowało.
Never allowed down here, but yours is a special situation.
Dobra, więc okej, no to idziemy dalej, w sensie on chyba wymienił miejsca. Power. Oh, where is on? Co ja muszę zrobić? Aha, dobra.
Recharge
Tutaj. Co to jest? Dobra, nie wiem, ale tutaj.
I will guide you with your Fazwatch in case you run into any trouble.
I don't know how to do this.
O Jezu, jak pobiegł, ja się przestraszyłem, chłopa. Dobra, rozumiem, że ja mam to otworzyć, tak? Tak. Wziąć. Collect. Fots. No dobra, pójdę bez ciebie. A gdzie my mamy iść tak w ogóle?
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
One. Dobra. Press object but don't spot it. Czy muszę coś chyba zrzucić? I co ja miałem zrobić? Press to crash. Finding you. Blue, yellow, yellow, red. No nie za bardzo rozumiem, ale dobra. Czy mam się... Dobra. Chyba mnie nie widziała. Więc uciekam jak najszybciej się chyba da. Bo ja nie chcę tutaj się z Chicą zadawać. W żadnym razie. O nie, o nie. Mamy jeszcze przed nim teraz uciekać? Tam.
O fuck. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Biegnij, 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 biegnij. Siema, siemaneczko, moi drodzy widzowie, jeśli dotrwaliście do tego momentu filmu, napiszcie w komentarzach medal, nie wiem czemu, po prostu. Dajcie suba i lajka, bo no pozwólcie mi być bardziej popularni, proszę. W sensie mi pozwólcie być trochę bardziej popularny. Z góry dziękuję. Oczywiście druga część już wkrótce, już pewnie jutro, bo ja mam ten cały film, tylko chciałem wam to podzielić na dwie części, żeby to nie było takie długie. Napiszcie, czy chcecie więcej montażu w tych filmach, dajcie suba oczywiście. I to tyle. Narka. Dziękuję.